Jest to jedyna tego typu konstrukcja w Europie.
Staramy się wykorzystać te bunkry jako pretekst do tego, żeby opowiadać o mrocznej historii wojny.
No właśnie, bo nasze wejście do Unii Europejskiej to także nieco inne podejście do samej historii, choćby tej historii polsko-niemieckiej. Ustka i bunkry w Ustce to można powiedzieć swoisty paradoks ostatnich osiemdziesięciu lat.
Staramy się wykorzystać te bunkry jako pretekst do tego, żeby opowiadać o mrocznej historii wojny, początku wojny w Ustce, o, o wojnie, która niszczy kąpielisko, które wcześniej tutaj było. Żeby mogła tu powstać bateria, trzeba było zniszczyć piękne kąpielisko po zachodniej stronie Ustki. Bunkry są niemieckie, chociaż ja jestem w mundurze polskim, to jednak bunkry są niemieckie. A wzięły się stąd, że Ustka pod koniec lat trzydziestych nabrała dla Niemców ogromnego strategicznego znaczenia, ponieważ leży względnie blisko dawnej granicy z Polską. osiemdziesiąt kilometrów stąd zaczynała się Polska, tak zwany polski korytarz, jak Niemcy go nazywali wówczas. To była Polska, fragment polskiego terytorium, który oddzielał Prusy Wschodnie od reszty Niemiec. I właśnie tutaj w Ustce Niemcy chcieli wybudować ogromny port, który miał ułatwiać komunikację między Prusami Wschodnimi a Rzeszą z ominięciem Polski. Tak jak my zbudowaliśmy Gdynię, żeby omijać Niemców, tak Niemcy chcieli rozbudować Ustkę, żeby omijać Polskę. Te bunkry pod koniec wojny zostały wykorzystane przez armię radziecką. Prawdopodobnie to właśnie stąd Rosjanie strzelali do niemieckich samolotów pod koniec wojny i co najmniej jeden wtedy nad Ustką zestrzelili. Przez całą wojnę w zasadzie te bunkry stały puste. Wiemy, że niemieccy żołnierze zaludnili te bunkry tylko w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w związku z przygotowaniami do ataku na Polskę.
Bunkry Blüchera w, Urc, w Ustce to jeden z tych punktów, który polecamy na tej polskiej mapie, europejskiej mapie Polski, którą bardzo serdecznie Państwu polecamy, by odwiedzić także wtedy, kiedy przyjadą Państwo nad Polskie Morze. Marcin Barnowski wspólnie z nami, człowiek, który tak pięknie opowiadał o historii Polski od tej nieco mniej, mam wrażenie, znanej strony. No więc wszystko już wiemy. Żołnierze radzieccy w Ustce, ale amerykański żołnierz z czasów drugiej wojny światowej tutaj?
To jest właśnie bardzo ciekawa historia.
Ten amerykański żołnierz wciela się w postać Karla Lehmana, Rangersa amerykańskiego, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku dostał się do niewoli we Włoszech. Niemcy przywieźli go na Pomorze, kazali mu tutaj doić krowy, a on postanowił im uciec. Ustka była jego celem, chciał porwać kuter rybacki w Ustce i prysnąć do Szwecji. I prawie mu się udało, ale mu się nie udało. I dlatego właśnie pokazujemy Karla. Karl opowiada o swoich przeżyciach. Są bardzo dramatyczne. On przez miesiąc przedzierał się lasami, polami do Ustki.
Kto odwiedza bunkry przede wszystkim, jeśli przyjeżdża do Ustki? Bo zastanawiam się, czy to są ci, którzy pasjonują się historią, czy ci, którzy no, tak naprawdę niewiele o niej w ogóle wiedzą.
Ja myślę, że bunkry są dobrą y, okazją do poznania historii także dla tych, którzy na co dzień się historią nie interesują. My ją pokazujemy właśnie w taki sposób. Przebieramy się w mundury, opowiadamy o postaciach, y, które przewinęły się przez Ustkę. Y, odtwarzamy ten klimat czasów słusznie minionych, ale jednocześnie bardzo też ciekawych, inspirujących. Myślę, że to jest oferta dla każdego wieku od trzech do stu trzech lat.
No dobrze, ale skąd mundur Wojsk Ochrony Pogranicza? Bo to chyba takie, powiedziałabym, niespecjalnie lubiane wojska.
Bardzo nielubiane, bardzo nielubiane, ciągle legitymowały, ciągle obserwowały, miały też płytki wywiad. Ustka była w strefie nadgranicznej. W ogóle wszystkie te gminy nadmorskie, także troszeczkę oddalone od morza, były otoczone szczególną ochroną właśnie przez Wojska Ochrony Pogranicza.
No to skąd to zamiłowanie?
Wieżyczki obserwacyjne. To nie jest zamiłowanie, to nie o to chodzi. Zamiłowanie jest do historii, natomiast absolutnie nie pochwalam tego, co robiły Wojska Ochrony Pogranicza, podobnie jak koledzy nie pochwalają tego, co robiły formacje, w których mundurach oni w tej chwili są. Po prostu pokazujemy to i, i, i właśnie tym bardziej myślę, pokazujemy, jak bardzo niedobre to były czasy, jak fajne są te czasy teraz, kiedy wszyscy możemy się spotkać. Ja w polskim mundurze, kolega w amerykańskim, koledzy w niemieckim i tak, podać sobie ręce, pogadać przy ognisku, powymieniać się też doświadczeniami, wiedzą o tych formacjach.
I podać sobie ręce.
To jest właśnie to, co ja bardzo lubię.
No właśnie, my też lubimy te dzisiejsze czasy, które są coraz fajniejsze, coraz piękniejsze i które także choćby w samej Ustce sprawiają, że bardzo wiele w samym otoczeniu się zmienia. Również dzięki tym pieniądzom, które płyną z Unii.
Ustka nie bez kozery jest nazywana letnią stolicą Polski. Znajdujemy się obecnie na kładce. Jest to największa inwestycja ostatniej dekady. Urzeczywistnienie marzeń wielu mieszkańców i turystów. Dzięki pieniądzom z Unii Europejskiej wybudowaliśmy tą wspaniałą, piękną kładkę. Jest to jedyna tego typu konstrukcja w Europie. Kładka waży około osiemdziesiąt ton. Otwiera się dwie minuty. Inwestycja kosztowała około cztery i pół miliona złotych.
Widzimy tutaj potężną inwestycję realizowaną ze środków unijnych za szesnaście milionów złotych, polegającą na budowie basenu rybackiego po zachodniej stronie kurortu. Dzięki tej potężnej inwestycji pojawią się nowe miejsca do wyładunku dla rybaków, którzy będą wracali z połowów. Ułożymy również nową nawierzchnię, nowe ciągi komunikacyjne. Jesteśmy przekonani, że dzięki tej inwestycji wzrośnie turystyczna atrakcyjność naszego kurortu.
Panie Marcinie, bunkry bunkrami, ale pytanie, czy z tych unijnych funduszy także pan korzysta lub zamierza korzystać po to, by jeszcze lepiej o tej historii opowiadać?
Oczywiście zrealizowaliśmy już dwa projekty. Jeden to bunkry, drugi to moje biuro przewodnickie. Właśnie między innymi mundury sfinansowaliśmy z tej y, puli. No a teraz chcemy pokazać rok czterdziesty piąty, bardzo trudny rok dla Ustki, rok, w którym wszystko się zmieniło. Odwiedza nas bardzo dużo Niemców. Okazuje się, że nie wszyscy znają dobrze polską historię. Wielu nie wie, że ci ludzie, którzy zasiedlali opuszczane przez Niemców domy tutaj, też stracili swoje domy na terenach wschodnich Rzeczpospolitej. Tu mam pierwszy w zasadzie taki cenny eksponat. Został przywieziony z Niemiec. To jest worek, który zakończył siedemdziesiąt, siedemdziesiąt lat trwającą podróż. Ze Złakowa, to jest wioska koło, koło Ustki, to jest napis Szlaką na tym worku. W ten worek niemiecka rodzina zapakowała cały swój dobytek, pojechała do Nadrenii. E, takie były czasy. To jest właśnie czterdziesty piąty rok i teraz córka kobiety, która z tym workiem wyjechała, wróciła, przywiozła mi ten worek jako taką mm, swego rodzaju rodzinną relikwię, bo wie, że mamy właśnie taki plan, żeby pokazać ten właśnie czterdziesty piąty trudny rok. Wyjeżdżają Niemcy, przyjeżdżają Polacy, Polacy z różnych stron, ale bardzo wielu z Zabuga i zmienia się całkowicie Ustka. Niemiecka Stolpmünde staje się polską Ustką. To jest właśnie rok czterdziesty piąty, chyba najbardziej tragiczny i najbardziej doniosły w dziejach mojej miejscowości.
No to ja w takim razie życzę powodzenia w realizowaniu tego projektu, a Państwa zapraszam bardzo gorąco do Ustki. Mówiliśmy już dzisiaj i o Gminnym Ośrodku Kultury, i o zwalczaniu bezrobocia, i o samych bunkrach, i o historii. W związku z tym mam wrażenie, że czas na biznes, a jeśli mówimy o biznesie, to przeniesiemy się na chwilę do pobliskiej gminy.